Witam wszystkich, z tej strony Czerwony Pingwin. Jesteśmy na zlocie futraków w Katowicach. Yy, mam ze sobą taki mały wynalazek. One Chips Challenge. Najostrzejszy chips na świecie, druga edycja. Z tego co na razie mogę się domyślać, jak będę to nagram i szybko, szybko opublikuję, to będę pierwszy w Polsce, bo nikt jeszcze tego teraz nie nagrywał z drugiej edycji. Postarałem się go załatwić jak najszybciej, żebyśmy nie byli jak zwykle za po upływie tam roku czy dwóch nagrywali coś, co w Ameryce teraz nagrywają i tak dalej. Jest cały za, zalaminowany, można tak to nazwać. Otworzę go. No, chips oczywiście ładnie zapakowany w trumienkę. Lecimy dalej, tam pewnie kolejne opakowanie będzie, bo nie ma innej opcji. Teraz bez folii. Cena oczywiście tego chipsa nie jest mała. Karteczka, to chyba na sam koniec, jak przeżyję. Chips wygląda dosłownie tej wielkości jest. Nie jest jakiś wielki. Czaszka, no, z jednej, z drugiej strony. Yy, chips jest w ogóle od firmy Paqui, która właśnie kiedyś zrobiła pierwszą edycję. Teraz lecimy w drugą. O, nawet chyba mam niepołamanego. Z tego co wiem, to muszę się nie śpieszyć, bo jakbym go miał go tylko łyknąć, to nic z tego nie będzie. Spróbujemy się z nim podelektować i zobaczymy, jak mi to pójdzie po... Jak będę chciał czekać na przykład dziesięć minut. Jakiś tam afterburn zrobimy. No chips wygląda pięknie, bo aż jest tylko czarny. Jednak jest łamany. Jeszcze jest malutki kawałeczek w środku. Może dwa. No. Pachnie świetnie. A ja muszę się nim niby podelektować. Kurwa. Co ja zrobiłem? Chciałem... Dobra, to było genialne. Trudno. Upadło, to podnosimy. A.
To się wytnie. Żartowałem. Dobra, to jemy go. <sighs> Myślę, że trzeba się nim podelektować. Nie chcę go zwyczajnie połknąć. Cały czas go mam w ustach. Tu jeszcze ta druga część, plus jeszcze małe trzy kawałeczki, żeby się nie zmarnowały, to się zje. Teraz te kawałki to mi upadły. <clears throat> No. No i co? Gdzie te fajerwerki? Hmm. Lekko język chyba tylko dostaje ostrością. No. Teraz miałbym odczekać te głupie dziesięć minut. Teraz dopiero ostrość po tym chipsie wchodzi. Jakbym go jeszcze szybciej połknął, to pewnie nic bym nie poczuł. No i co? Trochę sobie pieczę. Jakby ktoś miał wątpliwości, to na pewno nie kupię więcej kolejnego, bo nie wydaje mi się, żeby to było aż tak mocne, a cena tego chipsa jest no cholernie wysoka. Widziałem, jak w internecie ludzie potrafią dziesięć takich zjeść, ale wyobraźcie sobie, nie wiem, dziesięć paczek po dwieście pięćdziesiąt złotych, czy tam koło dwieście na pewno. Żeby nie, nie mówić, że na pierwszej edycji pe-, pewien youtuber zapłacił trzysta złotych, ksywki nie będę podawał. No. Na języku się odzywa ostrość. No tylko tyle. Jedni już, mówię, pili sobie mleko w tym momencie, bo już nie mogli wytrzymać. A ja myślę, że daję radę.
W ogóle siedzimy w sąsiedztwie Hellstraka, z którym oczywiście myślałem, że wcześniej się dogadam odnośnie jednego sosu, ale nie ma tak łatwo. Się śmieją teraz, bo słyszą, jak mówię. <clears throat> A, troszeczkę ten chips jest przereklamowany. Naprawdę, jego cena nie jest adekwatna do tego, jaka to jest ostrość i jaki to jest challenge. Nie za te pieniądze. Czekamy dalej. No nawet chyba mi się oczy nie zaświeciły. No, a to jest ogólnie ostatni zlot food trucków. To jest pożegnanie sezonu. Dlatego stwierdziłem, że nagram to od razu przy okazji, jeżeli nie znajdę jakiejś większej ostrości. Ślina się generuje standardowo. Kurczę, do tego afterburna dziesięciominutowego to dość długo trzeba czekać, a zobaczymy, jak to pójdzie. Z ciekawostek, ostatnią youtuberkę, jaką oglądałem, była to pani Molly. Ona strasznie je dużo na ilość, zjadła te dwa chipsy i stwierdziła praktycznie to samo co ja, że dziesięciu na pewno nie będzie jadła, bo nie ma to sensu, chyba że ktoś jej to kupi, bo nic jej potem nie było. No i tyle. Czekamy dalej. I tyle zachodu jednego chipsa. Tak to właśnie wygląda. Plecaka muszę przypilnować. Albo nie. Nie, zrobimy z tego chyba tylko pięć minut, bo będzie to trwało za długo po prostu. Chociaż odzywa się lekko.
Chociaż ostatnio też jadłem dość ciekawy challenge, można powiedzieć. No, ten najostrzejszy ramen na świecie, no było dużo gorzej. Ogólnie zapraszam do lajkowania filmów, obejrzenia innych filmików na moim YouTubie oraz zerknięcia na Instagram. No teraz jak tak siedzę, no można powiedzieć, że jest lekko ciężej, ale już nic ostrzejszego tu się nie wydarzy. No pięć minut właśnie minęło. Ile tam na filmie zostało? To już dwanaście minut, nie ma co przedłużać. Pieką usta, gardło się odzywa. I to wszystko, no. Nie ma fajerwerków jak i u innych youtuberów z piciem mleka na szybko i laniu wody w gardło. Więc na razie. See ya.